Dziękujemy bardzo za zaproszenie panu Pawłowi. To była dla nas niespodzianka. Praktycznie godzinę przed koncertem dowiedzieliśmy się, że tu będziemy, więc <clears throat> nigdy nie graliśmy razem kolęd, więc to jest też nasz pierwszy raz, ale może nam się coś uda.
To nie są żarty wcale.
Tutaj mam małą ściągę. Jeżeli ktoś będzie chciał, to zapraszam do wspólnego zagrania.
Przyjrzeli do Betlejem pasterze, grając gośnie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze, tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, których oni nie słyszeli jak żywi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Dziękuję bardzo.